Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej w Lewicy, konferencji prasowej również Młodej Lewicy, a w zasadzie to przede wszystkim, bo dzisiaj głównymi bohaterami naszego spotkania są stojący po mojej prawej stronie wiceprzewodniczący struktur krajowych Młodej Lewicy Mateusz Orzechowski oraz koordynator wojewódzki Młodej Lewicy Filip Komorowski, a przy okazji również mój asystent. Szanowni Państwo, młodzi ludzie i temat, który młodych dotyczy, czyli temat mieszkalnictwa i temat tego, jak ta sytuacja faktycznie na rynku mieszkaniowym wygląda. Nikt właśnie jak ludzie młodzi nie jest tak dotknięty problemem dostępności do mieszkań, dlatego też nasza organizacja młodzieżowa Młoda Lewica przygotowała raport w tym obszarze. Raport, który jest poparty badaniami, nie jest tylko i wyłącznie oparty na widzimisię w lobby deweloperskiego, ale oparty na tym, czego faktycznie potrzebują ludzie. Jak Państwo wiecie, Lewica, szczególnie Lewica Włocławska, znana jest już w całym kraju z tego, że potrafi zrealizować swoje projekty mieszkaniowe, ale dzięki temu Lewica również na poziomie krajowym składa właściwe projekty ustaw, które mają pomóc w rozwoju budownictwa mieszkaniowego. I zanim oddam głos Mateuszowi i Filipowi, to pozwólcie Państwo, że tylko krótko powiem o tym, co nie tak dawno zadziało się w polskim parlamencie. Jak Państwo wiecie, jesteśmy zdecydowanymi przeciwnikami jakichkolwiek dopłat do kredytu. Czy to najpierw 2% zarządów Prawa i Sprawiedliwości, które doprowadziły do eksplozji cen na rynku mieszkaniowym, czy teraz forsowanego przez naszych szanownych koalicjantów w osobie ministra Paszyka. Mamy świadomość tego, że rząd tworzą cztery ugrupowania i każde ugrupowanie ma swój pomysł na budownictwo mieszkaniowe. Natomiast myślę, że to, czego doświadczyliśmy w końcówce rządów PiSu, czyli tej eksplozji wzrostu ceny mieszkań, powinno nas wszystkich wyleczyć z tego, że jakiekolwiek dopłaty do kredytów to tylko napychanie pieniędzy kieszeni deweloperom. Dlatego zdecydowanie sprzeciwiamy się temu pomysłowi i Lewica, oczywiście mając szacunek dla naszego koalicjanta, złożyła dwa projekty ustaw w trybie poselskim, jednocześnie czekając na deklarację pana ministra, że te same projekty będą również procedowane jako projekty rządowe, bo tak po prostu byłoby koalicyjnie lepiej. Czego dotyczą te projekty? Pokrótce. Przede wszystkim zwiększenia limitu na budownictwo mieszkaniowe, limitu, nie samego finansowania, bo samo finansowanie zostało już wywalczone na poziomie ponad 4 miliardów złotych, ale zwiększenia limitów na wydatki budownictwa mieszkaniowego do 5 miliardów złotych w ciągu każdego roku. Chcielibyśmy, żeby było więcej, ale mamy świadomość ograniczeń budżetowych i ograniczeń koalicyjnych, ale taki projekt ustawy został złożony. Na dzień dzisiejszy Jeszcze do niedawna ten limit wydatków to był miliard złotych, a po ostatnim posiedzeniu parlamentu jest to 2 miliardy złotych. Ale to jest nadal za mało, dlatego Lewica taki projekt ustawy złożyła. Co jeszcze jest w tym projekcie? Jest również zwiększenie wydatków na realizację inwestycji w zakresie budownictwa, budowania dostępnych akademików, bo to jest również temat niezwykle ważny i palący, przy współpracy oczywiście z naszym ministrem nauki i szkolnictwa wyższego Marcinem Kulaskiem. To również wsparcie dla TBS-ów, to również wsparcie dla spółdzielni mieszkaniowych, tak żeby te procedury były łatwiejsze, żeby spółdzielnie mieszkaniowe faktycznie mogły również włączyć się jako komponent już doświadczony w tym obszarze w rozwój budownictwa mieszkaniowego. No i jest oczywiście jeszcze kwestia tego, że są pustostany, które również muszą być zagospodarowane. Tych pustostanów w Polsce mamy naprawdę bardzo dużo i gdyby one dzisiaj nie stały puste, gdyby te mieszkania były w użytku, na pewno ceny najmu byłyby niższe. I konkludując już moją wypowiedź, z raportu, który jest dostępny, wynika, że różnie od 35 do 44% mieszkańców naszego kraju żyje w tak zwanej luce czynszowej, czyli są albo zbyt mało zamożni na to, żeby dostać kredyt, albo zbyt zamożni, żeby dostać tak zwane mieszkanie socjalne czy komunalne. No socjalne to już jest w ogóle inna bajka, natomiast mieszkanie komunalne. Te osoby po prostu muszą odnajdować się na tak zwanym rynku, na tak zwanym najmie na wolnym rynku, który często przekracza połowę nawet miesięcznych dochodów. Czy tak powinno wyglądać życie? Czy tak chcemy, żeby faktycznie Polska się rozwijała? Jeżeli chcemy mówić o poważnej polityce demograficznej, postawmy przede wszystkim na dostępne mieszkania, bo jeżeli chcemy, żeby młodzi ludzie zakładali rodziny, żeby mieli dzieci, to po prostu muszą mieć gdzie mieszkać. I żadne kredyty, żadne dopłaty nie są rozwiązaniem. Dostępne mieszkania to jest jedyne rozwiązanie takie, które faktycznie pomoże rozwiązać ten problem. Z mojej strony tyle, oddaję głos moim młodszym kolegom.
Mateusz Orzechowski, wiceprzewodniczący Młodej Lewicy. Szanowni Państwo, temat mieszkalnictwa, tak jak powiedział pan poseł, jest dla nas młodych szczególnie ważny. To my wyjeżdżamy na studia, my studiujemy, my rozwijamy poszczególne miasta, mieszkając tam, pracując i ucząc się, żeby zasilać przyszłą kadrę specjalistyczną Polski. Natomiast obecnie nasze życie skupia się głównie na tym, że albo decydujemy się na studia dzienne i wtedy mamy do wyboru, albo mamy bogatych rodziców, co nie jest naszym wyborem, którzy nas utrzymują, albo najpierw idziemy na studia od 8 do 16, później na wieczór idziemy do kawiarni po to, żeby pracować do wieczora i utrzymywać się jakoś od pierwszego do pierwszego za najniższą krajową lub za jeszcze mniej, jeśli nie wyrobimy wystarczająco dużo godzin. Obecnie młode osoby albo muszą decydować się na walkę o miejsce w akademiku, co nie jest łatwe obecnie w Polsce i tutaj cieszymy się również, że te działania ze strony Ministerstwa Nauki będą podejmowane i są podejmowane po to, żeby zwiększyć miejsce w akademikach, albo muszą gnieść się w takich patodeweloperskich mieszkaniach zrobionych z na przykład 80-metrowego mieszkania, w których jest 8 albo jeszcze więcej małych pokoików, które są wynajmowane po cenie takiej, za które można byłoby spokojnie wynająć całe mieszkanie, bo to są ceny często od 1500 do 2000 złotych. I wtedy takie osoby gnieżdżą się w kilkuosobowym mieszkaniu ze współlokatorami, których nie znają. Natomiast przechodząc do raportu, przygotowaliśmy jako Młoda Lewica raport, wysłaliśmy 2477 wniosków o udostępnienie informacji publicznej do wszystkich gmin w Polsce. Odpowiedziało nam ponad 90%. No i sytuacja nie jest najlepsza, tak jak można się spodziewać. Sytuacja przedstawia się w taki sposób, że przez ostatnie 5 lat, czyli przez ostatnią kadencję samorządu, samorządy sprzedały 2 razy więcej mieszkań niż wybudowały, a 1502 gminy nie pozyskały ani nie wybudowały ani jednego mieszkania. 1502 gminy z 2260, które odpowiedziały na nasze pytanie. To są dane alarmujące, natomiast nie możemy zatrzymywać się tylko na tym, że obecnie jest źle, tylko musimy iść dalej i musimy działać w ten sposób, żeby te gminy chciały budować mieszkania. I na ratunek przychodzą zarówno ustawy, o których powiedział pan poseł, ale także zachęcanie tych gmin, pokazywanie przykładu, na przykład Włocławka, który jest świetnym przykładem. I dzisiaj również Krzysztof Kukucki, z którym miałem rozmowę do mojego licencjatu akurat, który również skupia się na polityce mieszkaniowej Włocławka, powiedział, że im więcej będzie takich Włocławków w Polsce, tym więcej mieszkań będzie budowanych w gminach. I to jest prawda, ze względu na to, że Włocławek jest miastem szczególnym na tej mapie Polski, który buduje te mieszkania, który ma specjalne programy przygotowane zarówno do młodych, ale także do tak zwane mieszkania służbowe dla osób, które pracują w na przykład zawodach pielęgniarek. I właśnie takich rozwiązań potrzebujemy w Polsce i właśnie o takich rozwiązaniach również piszemy w naszym raporcie. Nie przedstawiamy jedynie danych, ale również proponujemy konkretne rozwiązania na rozwiązanie sytuacji mieszkaniowej w naszym kraju. I teraz oddam głos Filipowi Komorowskiemu, młodej osobie z Włocławka, która niedawno przejęła stery nad naszą młodzieżówką w województwie. Filip.
Dzień dobry, Filip Komorowski, koordynator regionu kujawsko-pomorskiego Młodej Lewicy. Tak jak właśnie Mateusz powiedział, od niedawna kieruję naszym regionem i miałem okazję też współpracować z Mateuszem i ponad 20 osobami przy raporcie, który właśnie trzymamy tutaj razem z Mateuszem. Raport jest czymś wyjątkowym, czymś niepowtarzalnym, ponieważ mówi o problemie, który dotyka bardzo dużą część naszego społeczeństwa. Obecna sytuacja mieszkaniowa, z którą się zmagamy, jest w dość krytycznym stanie i wymaga jak najszybszej reanimacji. Przykład właśnie Włocławka, który przywołał Mateusz czy pan poseł, pokazuje, że można i trzeba właśnie działać tak, jak to ma miejsce we Włocławku, tak jak pokazuje to prezydent Kukucki. Nie możemy się oszukiwać, że aktualne ceny, które znajdują się jak i na rynku wtórnym, jak i pierwotnym, sięgają bardzo wysokich kwot, co jest czymś strasznym, ponieważ w społeczeństwie, gdzie ktoś zarabia najniższą krajową, po prostu taka osoba nie może sobie pozwolić na wynajem mieszkania ze względu na swoje wynagrodzenie. My jako młodzieżówka postulujemy, żeby przede wszystkim zadbać o obywateli i zagwarantować im prawo do tanich mieszkań na wynajem. Zwracamy uwagę na to, że mieszkanie powinno być prawem, a nie towarem, a polityka mieszkaniowa, która jest tak ważnym elementem państwa, które na pierwszym miejscu stawia dobro obywateli, powinna stawiać na pierwszym miejscu ludzi, a nie samych inwestorów. Dziękuję. Któryś pan poseł może?
Nie wiem, czy panowie macie coś do dodania jeszcze, bo jeżeli tak, to szanowni państwo, jak słyszeliście i zapewne będziecie mieli okazję zapoznać się z tym raportem, gdzie te dane są dużo bardziej szczegółowe. Tak jak powiedziałem na wstępie, to są konkrety. Mówimy o problemach, które faktycznie są realne, a nie które są często przez polityków kreowane tylko po to, żeby o czymś mówić. Myślę, że gdybyście zapytali chociażby radnych Włocławka, ale myślę, że też każdej innej gminy, temat dostępności mieszkań, czy to komunalnych, socjalnych, na wynajem, jest tematem, który przejawia się najczęściej w jakichkolwiek interwencjach, w jakichkolwiek spotkaniach. Jeżeli nasza organizacja młodzieżowa ma dobry raport, to myślę, że warto z tego raportu skorzystać. My oczywiście, kierując się również na tych danych, przedkładamy konkretne rozwiązania i o tych rozwiązaniach będziemy niedługo informować. Natomiast Państwa rolą jest również to, żebyście informowali społeczeństwo, że nasza organizacja tak naprawdę jako jedyna ma pomysł, co w tym temacie zrobić, no bo te wszystkie inne pomysły, które które gdzieś tam są dostępne w przestrzeni publicznej. Wiemy doskonale, że one służą tylko i wyłącznie lobby deweloperskiemu. Także dziękuję moim kolegom z organizacji młodzieżowej za kawał dobrej pracy, którą wykonali, całej organizacji młodzieżowej. I to pokazuje, że struktury młodzieżowe Lewicy faktycznie zajmują się tym, czego oczekuje nasze społeczeństwo.